Co robiliście latem, że Pius zaliczył tak fantastyczny start sezonu? Oczywiście, już w zeszłym sezonie wygrywał konkursy Pucharu Świata, ale imponujące jest to, jak ustabilizował formę i ją potwierdził. W przypadku Piusa trzeba zwrócić uwagę na to, skąd pochodzi i od jak dawna pracuje nad tym, by być w formie. On właściwie od czterech lat idzie w górę. Już przecież w Oberstdorfie był drużynowym mistrzem świata. Z roku na rok polepszał się, czasami miewał wzloty i upadki w trakcie sezonu. Podobnie było przed rokiem. Wtedy w końcu wygrał pierwszy konkurs Pucharu Świata, był na podium, ale miał spadek formy, choć poradził sobie. Latem bardzo dobrze trenował. I jest dobrze przygotowany. Znaleźliśmy u niego jedną, dwie małe rzeczy, które poprawiają jego dyspozycję, stabilizują go. Do niego też dotarło, że on musi podjąć wyzwanie, te drobne rzeczy poprawić i wtedy skacze na stabilnym, wysokim poziomie. Nie sam dużo doświadczył, zobaczył jak ciężko jest w pucharze kontynentalnym, a jak w pucharze świata. Czy on teraz ma takie przekonanie, że jest w stanie osiągać rzeczy wielkie? Myślę, że tak, w ostatnich latach dużo pracował z psychologiem, miał prywatnego psychologa. Teraz zbiera owoce tej pracy. Każdego roku jest lepszy, widać jak wyglądają jego skoki w drugich seriach. Każdy taki skok jest naprawdę bardzo dobry, a to świadczy o tym, że jest już gotowy na wielkie rzeczy. Ostatnie pytanie: w turnieju, gdy jest forma, gdy jest się rozpędzonym, co jest najważniejsze, by wygrywać? Ja już, już, już do ostatniego skoku trzeba być w rytmie zadaniowym. Nie możesz myśleć o tym, co się wydarzy w Bischofshofen. Trzeba się koncentrować na każdym skoku. Do ostatniej próby musisz być skupionym. Nic innego nie może cię interesować. Jeśli coś cię wytrąci z równowagi, pomyślisz o wynikach, już po tobie. Życzę Wam sukcesów.